Panu Romualdowi Staroślicowi. Jedno ogłoszenie techniczne, momencik. Kierowca samochodu B M W o numerach zaczynających się od W W L proszony jest o przestawienie samochodu, bo blokuje wyjazd ekipie chyba T V P czy innej telewizji. Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz do wystąpienia pana Jana Kubania.
Witam wszystkich tutaj zgromadzonych, witam elektorów. Bardzo dziękuję za zaproszenie ze strony środowisk pozaparlamentarnych do możliwości uczestniczenia w tych prawyborach. Hasłem mojej kampanii i taką misją przewodnią jest naprawić Polskę, obudzić w Polakach lwy. Polska jest rozdarta. Polska jest rozdarta, bo urzędnicy, władza, prawnicy przejęli kontrolę nad instytucjami państwa. I jest to klasyczny podział, który się dzieje od, można powiedzieć, setek lat. Instytucje państwa i ludzie, którzy na nich żyją, z nich żyją, przejmują władzę nad tymi, którzy na nich pracują. I dlatego moim głównym celem jest zmiana tego. W tej chwili Polska stoi na głowie, a ja chcę przestawić ją na nogi, na nogi twardo stojących na ziemi obywateli. Ten, te procesy dzieją się wszędzie. Z tym mieliśmy do czynienia w Związku Radzieckim. W tym, z tym procesem mieliśmy do czynienia w P R L u. Mamy do czynienia w Argentynie. To samo dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli spojrzymy poprzez ten pryzmat, to może zadamy sobie pytanie, a dlaczego tak się dzieje? A może gdzie indziej jest inaczej? Jako młody chłopak, o, może młody to powiedziane, ale mając trzydzieści lat, wylądowałem z P R L u, w którym byłem nędzarzem, najpierw we Francji, a potem w Szwajcarii. Ja miałem dwie pary butów. Oni mieli po dwieście albo i więcej. Zadałem pytanie Szwajcarom. Kurczę, a kto jest waszym prezydentem? Wiesz, to u nas jest takie skomplikowane. I to mi wystarczyło. Nie zdecydowałem się na emigrację, bo Polska dla mnie jest najważniejsza. Serenissima. Wróciłem do Polski i zacząłem ciężko pracować. Przez trzydzieści lat byłem przedsiębiorcą pracującym na wolnym rynku. Sprzedawałem to, co inni ode mnie chcieli kupić. Byłem lepszy od mojej konkurencji. Byłem tańszy w niektórych rzeczach. Kupowali. Firma istnieje po dziś dzień. Ale cały czas nurtowało mnie pytanie, jak to się dzieje, że w Szwajcarii nie mają prezydenta, a tak dobrze żyją?
Jestem inżynierem. Inżynierem, który badał systemy. Przez dziesięć lat pracowałem jako naukowiec, jako biocybernetyk i zastanawiałem się, jak to jest, że jedni są bogaci, a inni są biedni. I zacząłem drążyć ten temat. Trafiłem na pana Jana Michała Małka, wielkiego patriotę, który wyemigrował z Polski, bo tu był oszukiwany, bo tu był okradany. Wyemigrował do Francji i przeżył szok, bo tam było bogato, a u nas było biednie. Po dziesięciu latach wyemigrował z Francji do Stanów Zjednoczonych i zobaczył, że e, tam jest bogato w stosunku do Francji. Mieliśmy wspólnotę myśli i zaczęliśmy zgłębiać ten temat. Patrzeć na systemy społeczne jak na systemy inżynierskie. I co wyszło? Że jest system na świecie, który działa, który funkcjonuje. I tym systemem jest demokracja szwajcarska, oparta na pewnych zasadach. Na takich zasadach, że obywatele kontrolują tych, którzy nimi rządzą. I to była zasadnicza różnica od tego, co się działo w Związku Radzieckim, P R L u, Argentynie, czy nawet w naszej obecnej w tej chwili Polsce. U nas nieważne, jaka partia kontroluje rząd. Ważne jest, czy obywatele kontrolują rząd i kontrolują partię. I ja do tego chcę doprowadzić. I mam nawet gotowy do tego plan. No bo cóż może prezydent? Wyłączona, atakują nas. Trudno, ja mam donośny głos, czy słychać mnie na końcu? Słychać. Ja mam gotowy plan, bo prezydent to zbyt dużo nie może. Co więcej, ja nawet nie chcę, żeby był prezydent. Postaram się, żeby w przyszłości prezydenta nie było, tak jak w Szwajcarii, bo on nie jest potrzebny. Potrzebny jest system, który dobrze działa, który zostanie zaprojektowany między innymi przez inżynierów, cybernetyków. I ten system społeczny będzie dobrze działał, a ma być oparty na kontroli, na kontroli rządzących przez obywateli. Jakież to narzędzia mają Szwajcarzy? Weto obywatelskie, za pomocą którego mogą odrzucić ustawę propartyjną, która jest wydawana dzisiaj wieczorem i wchodzi jutro od rana do działania. Mają inicjatywę obywatelską, w której mogą zaproponować własną ustawę. Co więcej, mogą zmienić konstytucję. Takich narzędzi jest wiele. Ja będę o tym mówił. Jaki jest mój plan działania? Jeżeli Państwo powierzą mi ten urząd, pierwszy dzień to będzie dzień zmiany konstytucji. Ja nie jestem alfą i omegą, ale powołam zespół, który tą konstytucję zmieni. Ta, y, w zasadzie ją wymieni, bo ona jest nie, niemodyfikowalna. Ją trzeba napisać od nowa.
Jest naszą konstytucją.
Ta konstytucja, która jest dzisiaj, podzieliła nasz naród. Dobrze, zrobimy lepszą. Drugi dzień w Pałacu Prezydenckim poświęcę na zorganizowanie grupy, ja to nazwałem roboczo antypropagandowej, ale to będzie grupa edukacji społecznej. Będziemy mówić społeczeństwu polskiemu, jak rządzący oszukują społeczeństwo, jakie mają narzędzia i jak je wykorzystują. Dodruk pieniądza, pożyczki, zagarnianie pieniędzy społecznych, propaganda. O tym ludzie nie wiedzą. Trzecim dniem w kancelarii prezydenta będzie próba uczynienia systemu informatycznego, który pozwoli wyrażać swoją opinię wszystkim Polakom. Będzie to prosty system informatyczny, gdzie każdy będzie mógł tanio i bezpiecznie powiedzieć, co sądzi na dany temat. Bo tematy i problemy nie powinny być tworzone i zgłaszane przez polityków albo przez media. To my musimy powiedzieć, jakie problemy nas rzeczywiście nurtują. Kiedy trafiłem na, na Zachód, Francja czy też Szwajcaria, to byłem bardzo zaskoczony, bo ci ludzie mieli trochę inną mentalność. Oni byli samodzielni, oni nie szukali protektorów, oni nie szukali tych, który, którzy im coś dadzą, tylko oni sami robili, sami wytwarzali. Gdy mieli problem, to go sami rozwiązywali. I to jest istota wolnego rynku, przedsiębiorczość, odpowiedzialność. Jestem gorącym zwolennikiem tego typu rozwiązań. Wolny rynek załatwia bardzo dużo, bardzo dużo. I teraz moje zobowiązanie. Jestem osobą nie należącą do żadnej partii politycznej. Nigdy nie należałem i prawdopodobnie nigdy nie będę należał. W związku z tym zobowiązuję się po pierwsze do tego, żeby dbać o to, żeby połączyć naród polski w jedność. Dlaczego my musimy dokonywać zrywów, kiedy naprawdę jest bardzo źle? Dlaczego nie możemy się zjednoczyć w tej chwili wokół tego, że to my, naród, mamy kontrolować rządzących, a nie rządzący mają być naszymi panami? Też się zobowiązuję, że całe wynagrodzenie z tytułu Urzędu Prezydenta przekażę na budowę Instytutu Społeczeństwa Obywatelskiego, w który później przekształcą się Komisja do Spraw Zmiany Konstytucji, bo ona przecież nie będzie działała wiecznie, ona musi załatwić ten problem bardzo szybko. I właśnie tej komisji antypropagandowej, tej edukacyjnej, która ma również, jednym z jej działań będzie nauka w szkołach. Dzieci.
Prawdziwej demokracji, rzeczywistej demokracji. Rządzenie, proszę Państwa, to nie jest prosta sprawa. Co więcej, jest różnica między zarządzaniem i rządzeniem. Rządzący wydają rozkazy i oczekują, że te rozkazy będą wykonane natychmiast, bez względu na cenę, nawet cenę życia. Zarządzanie jest czymś innym. Tutaj trzeba przekonać ludzi do tego, żeby działali wspólnie z nami. I ja będę właśnie starał się zmienić Polskę z kraju, który jest rządzony, na kraj, który jest zarządzany. Także to jest ta moja główna misja. To są te rozwiązania systemowe. To jest to, żeby Polska była silna swoimi instytucjami, instytucjami niezależnymi i merytorycznymi oraz sposobami wyłaniania ludzi, którzy będą w tych instytucjach pracowali. Dla przykładu podam, jak Szwajcarzy rozwiązali problem przekupności, przynależności partyjnej sędziów. Tam sędzia jest wybierany. Co więcej, żeby zostać sędzią, nie trzeba ukończyć studiów prawniczych. Proszę Państwa, obudźmy w sobie lwy. Uczmy się, jak działa społeczeństwo. Nie dajmy się rządzącym. To jest klasyczny podział. Czy nazwiemy to socjalizmem, czy nazwiemy to nacjonalizmem, czymkolwiek. W momencie, kiedy naród kontroluje swoich rządzących, to mamy do czynienia z dobrze funkcjonującym społeczeństwem. Ja tą misję edukacyjną prowadzę od bardzo, bardzo wielu lat. Poszukiwawczą i edukacyjną. Prezentuję materiały na kanale Paferle. Ostatnio, kilka dni temu ukazał się mój wywiad, rozmowa z księciem Liechtensteinu, najbogatszego kraju na świecie. Zadawałem mu pytania, jak to jest, że wy jesteście najbogatsi? Wy jesteście monarchią. No i on mi wytłumaczył. I to jest właśnie rola prezydenta według mnie, tak jak tego monarchy w tym Liechtensteinie. Politycy i sam naród lubi drogę na skróty, lubi populizm, daje się złapać na haczyk. A monarcha powinien czuwać nad rzeczami dalekosiężnymi, nad rzeczami, które dotyczą wszystkich, a nie interesów partykularnych danych grup. I tego strażnikiem chciałbym zostać, oczywiście o ile Państwo mi zaufają i powierzą ten urząd.
I tak jak mówię, całe wynagrodzenie, ja nie idę tam po pieniądze, ja nie idę tam po władzę. Ja chcę zmienić systemowo Polskę. Chcę wprowadzić wzorce, nie mrzonki, tylko wzorce sprawdzone. Jakiż to inżynier nie podgląda rozwiązań u konkurencji i nie stosuje potem u siebie, jeżeli te rozwiązania nie są słuszne. Nawet Związek Radziecki, całe piony K G B właśnie wypuszczały swoich ludzi, żeby kradli rozwiązania techniczne. To dlaczego my nie możemy nie ukraść? Oni są otwarci, oni mówią o tym wszystkim. Dlaczego my mamy nie skorzystać ze sprawdzonych rozwiązań, które działają, które wyprowadziły Szwajcarów z bycia odźwiernymi w polskich hotelach na naród dumny, na, na naród, który stanowi siłę defensywną, taką, że nikt nie chce na nich napaść. Dlaczego z tych wzorców mamy nie korzystać? Także, proszę Państwa, obudźmy w nas lwy. Zacznijmy tą rewolucję, tą rewolucję, która się dzieje w tej chwili w Argentynie. Nie pozwólmy, nie pozwólmy, żeby dalej Polska, a i inne kraje również były podzielone między rządzących, między tych, którzy korzystają z pieniędzy społecznych, z układów, układzików i są niekontrolowani, żeby oni po prostu rządzili innymi. I to jest cały mój światopogląd, ja w tym wyrażam. Trzeba być samodzielnym, trzeba zmienić to postrzeganie, trzeba nareszcie zdecydować, że to my mamy być suwerenem. To jest jeden z moich punktów. Naród suwerenem. Oczywiście jesteśmy ograniczeni teraz czasem, już słyszę, zapraszam na kanał YouTube Pafere. Tam jest moje pełne przemówienie właśnie na temat mojego programu. Bardzo serdecznie dziękuję.